Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie kochani, witajcie dwudziestego szóstego września. Jest piątek, a ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki nasz czas poranny z kawką. Kto ma kawkę i pije ze mną kawkę? Proszę, tu mam. I am witch. <laughs> I am good witch. <laughs> Tak. Jestem dobrą, no, wiedźmą. <laughs> Każda z nas jest gdzieś po części trochę wiedźmą. Kochani, dziękuję Wam za wsparcie, za wsparcie mojego kanału. To jest naprawdę ogromna, ogromna pomoc. Dzięki temu ja mogę tutaj tworzyć, mogę tutaj być. Bardzo Wam dziękuję. Moi drodzy, dzisiaj sobie porozmawiamy o tym, o duszach. Że jesteśmy duszą. Jesteśmy duszą w ciele. Ja wiem, że to wiecie, ale wiecie, warto też jeszcze z tym się pogodzić i pomyśleć sobie o tym, że dusza przyszła się tutaj uczyć. Przyszła się tutaj bawić, przyszła tutaj doświadczać, przyszła tutaj odpracować swoje uczynki z poprzednich wcieleń. Nie tak jak mamy dniem za, dzień za dniem, tak mamy życie po życiu, życie po życiu, wcielenie po wcieleniu, wcielenie po wcieleniu. Po co? Po to, żeby właśnie dążyć, żeby się uczyć wszystkiego. Takich w sytuacjach ciężkich, wiecie, ja zauważam, że ostatnio doświadczam i to bardzo dużo doświadczam. I to nie są lekkie doświadczenia, ale też nie ciężkie doświadczenia, bo nie ma jak gdyby stopniowania doświadczeń. Dla kogoś może to być takie, pff, co ty masz? My ludzie często lubimy tak się porównywać, nie? Moja bieda jest większa od twojej biedy. No, co ty masz za biedę? Co ty masz za biedę, jak chodzisz w skarpetach, ja chodzę bez skarpet. Ale ludzie mają coś takiego w sobie, tak? Że, że potrafią tak, o nie, a Polacy to już w ogóle są mistrzami w narzekaniu. Co u ciebie słychać? Stara bieda. No nie, no co u ciebie słychać? No w porządku. No. Ja do, jak dzwonię do mojego syna, pytam się, synku, co tam słychać? A to tak, no jakoś, no jakoś. No ale to określ jak. No tak może być, no. I zanim wyciągnę od niego, że naprawdę jest dobrze, to kurczę, on ma taką blokadę, ale to bardzo dużo osób yy, z taką, z tą mentalnością polską. Wiecie, ja myślę, że to leci właśnie w genach, tak? Bo akurat starałam się zawsze mu mówić, zawsze mów, że jest dobrze. Zawsze mów, że jest dobrze, żeby ta energia dobra przychodziła. No a zanim on wydobędzie to dobrze, <laughs> to kochani, pół godziny rozmawiamy. Ale my to mamy w sobie takie narzekanie, ale nie narzekajmy. Kiedy narzekamy, przyciągamy więcej powodów do narzekań. Tak to działa. Dusza jak przychodzi tutaj, to potraktujcie to życie, to co się dzieje, że to są role do odegrania, że to jest plan duszy. I wiecie, dusza sobie planuje na dane wcielenie, czego chce doświadczyć, czego chce przeżyć.
I to nie jest tak, że doświadczymy ciach, pach, rozdział zamknięty. To będzie do nas wracać, to będzie nas sprawdzać, to będzie to będą takie małe kartkóweczki, to będą lekcje do odrobienia, tak jak w szkole. Pomyślcie sobie, co jakiś czas pani rozdawała karteczki, robiła dyktando i patrzyła, czy na pewno się na, czy na pewno uczy, czy umiemy ortografię. Ja jestem dysortografikiem i wiecie co, ja miałam wiecznie problem z napisaniem duży i krzak. Dlaczego do tej pory nie wiem, jak się pisze i czemu? Czemu? Dlaczego? Dlaczego nie wiem, jak się pisze? Czemu też miałam bardzo długi problem, czy napisać to razem, cze i mu, bo mu, komuś, nie wiem, ja sobie to rozkładałam. Co się dzieje w takiej głowie, to słuchajcie, to jest nie do ogarnięcia. Ale w każdym bądź razie, w każdym bądź razie, kochani, to są te nasze takie kartkówki. Wszechświat nam będzie podsyłał różne doświadczenia po to, żeby nas dobrze sprawdzić, czy aby na pewno się tego nauczyliśmy. Zobaczcie, ile jest osób, które doświadczają, a my na to patrzymy, co on tak przeżywa, dlaczego to się tak, dlaczego tak? No dobra, no trzeba to załatwić i pójść. Najprawdopodobniej wszystkie dusze, które tak myślą, mają to doświadczenie już za sobą. Mogły coś podobnego przepracowywać w poprzednich wcieleniach, dlatego teraz z takim spokojem do tego podchodzą. Czasami jest tak, że wiecie, poprzez sesję czytania Kronik Akaszy powiem Wam szczerze, że bardzo dużo uczę się ludzi. Też ich sposobu myślenia, sposobu odczuwania. Jest tak, że w zależności od tego, w jakim wieku i w jakim stopniu duszy jesteśmy, to też jest powiekowane i postopniowane dla ludzi, bo ludzie uwielbiają, tak? My uwielbiamy liczyć, my uwielbiamy nazywać. Ale kiedy dusza im dłużej przychodzi na ziemię, tym bierze sobie większy kaliber doświadczeń. Bo młoda dusza, młoda dusza nie poradzi sobie z utratą dziecka. Zanim dojdzie do takiej utraty dziecka, to dusza traci. Traci rodziców i bardzo to przeżywa. Później traci osoby bliskie, męża, traci, traci przyjaciół. Uczy się, jak radzić sobie ze śmiercią. Ale następne wcielenie może być takie, może nie musi, że przyjdzie, wcieli się, albo na przykład w wieku, wieku bardzo późnym już, kiedy będzie już osobą dorosłą, dziecko też będzie dorosłe, przypuśćmy, mama ma dziewięćdziesiąt lat, dziecko ma siedemdziesiąt lat i dziecko ury-, u-, umiera. I mama też doświadcza śmierci dziecka.
Mama też wtedy doświadcza śmierci dziecka, ale w ten sposób dusza się uczy. Wiecie, czego my się uczymy? Uczymy się naprawdę tej bezwarunkowej miłości. Czy poddamy się frustracji, czy zaczniemy krzyczeć na Pana Boga, czy zaczniemy się obrażać na Pana Boga, dlaczego mi to zrobiłeś, po co mi to zrobiłeś. Tu taki przykład podałam z dzieckiem, żeby on był taki najbardziej zrozumialny, wiecie? Ale wszystko też w naszym życiu, słuchajcie, to są efekty poprzednich wcieleń. Kiedy na przykład ktoś nie może zajść w ciążę i ktoś jest zły i mówi, dlaczego nie mogę mieć dzieci, dlaczego nie mogę mieć dzieci? Przyjrzyjmy się poprzednim wcieleniom. Warto zobaczyć, warto też zobaczyć, co się działo w rodzie. Czasami warto stanąć, obejrzeć się do tyłu. A my się tu skupiamy na krzywdzie, na krzywdzie dnia wczorajszego, jak problem leży w poprzednich wcieleniach. Ten ktoś mógł zrobić ślub, śluby czystości. I nie zajdzie w ciążę ta kobieta, nie będzie mieć dzieci. A tu się często obrażamy na Pana Boga. Panie Boże, dlaczego nie dałeś mi dzieci? A bardzo chcę mieć dzieci. Warto, kochani, temu wszystkiemu się poprzyglądać. Ten rozwój duchowy, wiecie, to nie jest tylko medytacja, to nie jest tylko pozytywne myślenie. Samo pozytywne myślenie, ono często, jakby to powiedzieć, ee, do czego mam to mistrzowie przyrównać? Pomóżcie mi. Chcę Wam wytłumaczyć, jak to jest, jak mamy pozakładane śluby, przyrzeczenia. Mamy, mamy porobionych różnych blokad z poprzednich wcieleń, mamy blokady rodowe pozakładane. Dopóki nie pościągamy tych blokad, to my na tym rowerze nie pojedziemy, jak on jest pozakładany kółkami do naszego, do naszego celu. Warto, kochani, popatrzeć na to życie, że przyszłam tutaj podoświadczyć, przyszłam coś odkryć, przyszłam coś ponaprawiać, nauczyć się. A jak już jesteście tutaj na kanale, to często naszą lekcją jest właśnie ta bezwarunkowa miłość do siebie, do ludzi, do źródła, do aniołów. Wiecie, ten teatr tutaj taki właśnie, który odgrywamy. Pomyślcie sobie, no kurczę, to jest moja rola. Tak dusza moja sobie zaplanowała. No nie mogę się na nią obrażać, bo to jest plan mojej duszy. Będę szła zgodnie z tym planem. Wiecie, kiedy będziemy się buntować, kiedy będziemy się przeciwstawiać, to się wszystko będzie przeciwko nam odwracać. Będziemy dostawali tego więcej i więcej, i więcej, i więcej i w tym wcieleniu sobie nie poradzimy.
Ja sobie postanowiłam jakiś czas temu, że z miłością i pokorą przyjmuję wszystko to, co do mnie przychodzi, bo może przyszłe wcielenie będzie spokojne. Będę sobie gdzieś leżeć, odpoczywać, albo będę fajnie pracować, bez doświadczeń. Będzie to życie spokojniejsze, nie będzie takie burzliwe. Ale tak jak patrzę też na innych, bo my też się uwielbiamy porównywać, ja też, to tak sobie myślę, kurczę, ja to i tak mam lekko. Ja to i tak mam lekko, co inni mają ciężkie lekcje. No dobrze, kochani. Warto też w ten sposób się pocieszać. Warto. Zawsze to daje jakąś taką dla naszego ego, wiecie? Każdy ma ego. Każdy ego ma i ego się nie pozbywajmy. Może jutro opowiem o tym ego, żeby to ego zostawić, bo ono jest kochane, mm, najlepsze. Kartą na dzisiaj, kochani, jest, co tu za karty sobie weźmiemy? A może sobie to weźmiemy, to tak do mnie ciągnie. Anielska wyrocznia, anielska wyrocznia. Co te karty nam chcą powiedzieć? We wtorek, kochani, będzie live. Dopóki w stu procentach nie będę pewna, nie wstawię zapowiedzi, bo uwierzcie mi, u mnie to się dzieje naprawdę na bogato. Eee... Oj, oj, oj. Nawigacja, karta. Podążaj za swoją gwiazdą. Nawigacja. Karta nawigacja. Gdzie? A może lampkę zapalę, oświecę. Będzie lepiej? Nawigacja. Co ta karta do nas mówi? Nawigacja. Nawigacjo, gdzie jesteś? Dziś u twojego boku stoi anioł nawigacji, aby wskazać ci właściwy kierunek. Teraz w twoim życiu dokonuje się wiele zmian i nie zawsze łatwo jest zostawić za sobą to, co dobrze znamy, to, co się kiedyś sprawdziło. Na nowych drogach potrzebujemy nawigacji, aby się odnaleźć i dotrzeć do celu, do którego zmierzamy. Anioł nawigacji jest jak gwiazda przewodnika, która swoim światłem rozjaśni ci, gwiazda przewodnia, kochani, przepraszam, która swoim światłem rozjaśni ci drogę, abyś mógł zobaczyć, dokąd trzeba iść. Wkrótce poznasz te drogi i na nich lub na ich skraju odkryjesz dla siebie niejedną rzecz. Przecież tak wiele razy nowe drogi prowadziły do pełnego rozwoju Twojego potencjału. Złoty impuls. Kieruj się gwiazdami, one wskażą Ci drogę.
Z ręką na sercu, kochani, dawnym żeglarzom kierunek podróży wyznaczały gwiazdy. Zrób tak samo jak oni i poproś <clears throat> swoją duchową gwiazdę, aby dla ciebie świeciła. Dzięki temu jasno i wyraźnie ujrzysz swoją drogę. Poproś anioła nawigacji, by oświetlił drogę twoim światłem i zobacz, co się stanie. Być może pokierujesz się w zupełnie inną stronę. No właśnie. Wiecie, czasami nasze ego nam podpowiada tak mocno, tu jest tu, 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 idź tu, tu. Tu idź, bo tu będziesz miał lżej, a niekoniecznie. Czasami ta droga taka wyboista, ona jest nam potrzebna. Także prośmy dzisiaj anioła nawigacji, żeby nas prowadził dobrą drogą, drogą naszej duszy. Taka jaka jest, przecież to jest moja droga, którą sobie sama ustaliłam, zanim się tutaj wcieliłam. Przytulam Was, kochani, życzę cudownego piątku. Magda.